Cześć wszystkim, ja mam na imię Michał i chciałbym Was zaprosić na Żuławską Ligę Spinningową, czyli zawody spinningowe z brzegu. Żuławska Liga Spinningowa składać się będzie z 5 edycji i edycji finałowej. Poszczególne daty konkretnych edycji, jak i finału wyświetlają Wam się teraz na ekranie. Miejsce zawodów to teren Nowej Holandii, kompleksu Nowa Holandia, który położony jest tuż przy Elblągu. Wszystkie szczegółowe informacje odnośnie każdej edycji znajdziecie w wydarzeniu. Wydarzenia są podlinkowane pod tym filmem. Tam znajdziecie takie rzeczy jak regulamin, dokładne godziny rozpoczęcia zawodów, dokładne daty, sponsorów i wszystkie rzeczy, które potrzebujecie, aby wiedzieć, jak przygotować się do zawodów i czy chcecie wziąć w nich udział. W poszczególnej edycji zbieracie punkty na wzór punktacji w Pucharze Świata w skokach narciarskich i 25 najlepszych osób według rankingu z 5 edycji będzie miało prawo do wzięcia udziału w wielkim finale. Wpisowe na zawody będzie wynosić 60 zł na każdą edycję i zawody będą obsługiwane przez aplikację Fiskę, więc będzie to dosyć, powiedzmy, innowacyjna metoda. Zapraszam Was jeszcze raz serdecznie. Przypominam, wszystkie linki do wydarzeń macie pod tym filmem. Klikajcie, zapisujcie się. Startujemy w marcu, śledźcie Żuławską Ligę Spinningową na bieżąco. Będziemy wrzucać za każdym razem informacje o sponsorach, o nagrodach, o jakichś nowinkach i o wszystkich rzeczach, które powinny Was interesować. A jeszcze bardzo ważna rzecz, przed każdym terminem eliminacyjnym odbędzie się tak zwany otwarty trening. Ten otwarty trening odbędzie się tydzień przed daną edycją. Taki otwarty trening potrwa około 4 godzin. Tu również wyznaczymy konkretne godziny, kiedy można przyjechać tutaj i połowić. I jest to otwarty trening dla wszystkich zawodników biorących udział w danej edycji i jest to trening darmowy, także możecie po prostu sobie przyjechać na 4 godziny, zbadać teren, pochodzić, popatrzeć i jakoś przygotować się na start po prostu w poszczególnych edycjach. Mam nadzieję, że odwiedzicie licznie tą imprezę. Mam nadzieję, że impreza Wam się spodoba. Przyjdźcie i przekonajcie się sami. Do zobaczenia.